Zadanie przed nami. No proszę bardzo, Paweł ma już 150 zł. Kto kolejny, to się zaraz okaże. Kolejne zadanie przed wami, moi kochani. A co to będzie? Co to będzie? Ciekawe, ciekawe. Uwaga, czary mary. Hokus pokus. I uwaga. Zapraszam na kolejny konkurs. Może być też chłopa. Taki. I może być wielki ciasta. Konkurs i kolejne zadanie i kolejna zagadka. Słuchajcie, dla was. Proszę bardzo. Proszę bardzo. A co to jest? No, 150 zł za tą odpowiedź. Tą dobrą, tą właściwą. Literki troszkę pomieszane. Co z tego wyjdzie? Hasło. Ale jakie? Są litery, trzeba je poukładać. Co to będzie? Jeden wyraz, jedno słowo. Hmm? Taki z wodą. Na ulicy sobie stoi. Co to jest?